Od wieków przywiązywano wielką wagę do rud żelaza. Szwecja rozpoczęła jej eksploatację ponad sto pięćdziesiąt lat temu w kopalni w Kirunie. Rudy nie mogły trafiać do żadnego ze szwedzkich portów, bo te zimą zamarzały. Dlatego zbudowano linię kolejową do Narwiku, niezamarzającego norweskiego portu. Narwik stał się strategicznym punktem na mapie, który zyskał ogromne znaczenie podczas drugiej wojny światowej. Niemcy przygotowali plany ataku na Danię oraz kampanię w Norwegii. Operacja przeszła do historii pod kryptonimem Ćwiczenia na Wezerze, Weserübung, i rozpoczęła się dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. W burzliwych czasach drugiej wojny światowej rozgrywa się akcja książki Marcina Mortki Wojna Runów. Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty, najmroczniejszy od dekad. Niemcy, niezaspokojeni pokonaniem Polski, planują drapieżną ekspansję, ale w tle toczy się jeszcze inna walka, o wiele groźniejsza. Szef komórki brytyjskiego wywiadu Sir Harrington poszukuje niemieckiego badacza tajemnic przeszłości. Rozpoczyna się wyścig o dawno zapomniany manuskrypt, który może zaważyć o dalszych losach świata, gdzie kluczową rolę odegra polski okręt wojenny i porucznik Wojciech Śnieżewski. Kliknij w link pod filmem, by przekonać się samemu, jak ułoży się nowy porządek świata. Przed wojną Niemcy sprowadzali przez port w Narwiku szwedzkie rudy żelaza, od których niemiecka gospodarka była mocno uzależniona. Szczególnie zimą, kiedy wody wokół portów bałtyckich zamarzały. Na początku wojny Hitler szanował neutralność Norwegii z racji łączących oba kraje interesy, ale alianci planowali utrudnić działania niemieckiej żeglugi, na co Niemcy przystać nie mogli. Drogą morską z Narwiku Trzecia Rzesza sprowadzała jedną trzecią rudy żelaza ze Szwecji, istotną dla przemysłu zbrojeniowego. Hitler nie widział innego wyjścia i zaatakował Norwegię. Anglicy zaminowywali norweskie wody ósmego kwietnia. Dzień później Niemcy zaatakowali. Danię podbili w jeden dzień, a Norwegów wzięli z zaskoczenia. Zaskoczeni byli też sami alianci. Ci co prawda zauważyli wyruszające okręty niemieckie, ale założyli, że zostały wysłane na potrzeby działań dywersyjnych przeciwko flocie brytyjskiej. Norwegia ze swoją pięćdziesięciotysięczną armią była kompletnie nieprzygotowana. Do tego Niemcy zniszczyli wszystkie norweskie lotniska już w pierwszym dniu ataku.
O czwartej piętnaście nad ranem rzucili do boju marynarkę, siedem dywizji i ponad tysiąc sto samolotów, które miały uderzyć jednocześnie w Oslo, Trondheim, Bergen, Arendal i niezamarzający zimą port Narwik. Niemcy skierowali do Narwiku dziesięć niszczycieli, które szybko pokonały Norwegów, obracając w perzynę przestarzałe norweskie pancerniki. Siedem tysięcy żołnierzy zajęło Narwik pierwszego dnia, bo norweski garnizon poddał się bez walki. W odpowiedzi aliancka flota musiała rozprawić się z flotą niemiecką u wybrzeży Norwegii. dziesiątego kwietnia pięć niszczycieli brytyjskich zatopiło dwa niemieckie niszczyciele i siedem transportowców, tracąc dwie własne. Trzy dni później zatopiono kolejnych osiem niemieckich niszczycieli. Brały udział polskie niszczyciele O R P Błyskawica, O R P Burza czy O R P Grom. Swój udział również miały polskie statki Sobieski, Batory czy Chrobry, które wykorzystano jako transportowce. Chrobry poszedł na dno od bomb lotniczych. Zatonął również niszczyciel Grom oraz okręt podwodny Orzeł, ale działania aliantów pozbawiły Niemców osłony z morza i czternastego kwietnia przeszli do działań lądowych. Alianci wyznaczyli czternastego kwietnia na dzień rozpoczęcia działań lądowych. W składzie oddziałów znalazła się między innymi Polska Brygada Strzelców Podhalańskich generała Zygmunta Bohusza Szyszko. Walki skupiły się w dwóch miejscach. Polska brygada walczyła na półwyspie Ankenes, z kolei wojska norweskie i francuskie walczyły z Niemcami na północ od fiordu Rombaken. Alianci chcieli odbić Narwik jak najszybciej. Natarcie rozpoczęło się w nocy z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego maja. Jednocześnie przez Brygadę Strzelców Podhalańskich i trzynastą Półbrygadę Legii Cudzoziemskiej. Warto podkreślić, że licząca prawie pięć tysięcy żołnierzy polska brygada stanowiła jedną trzecią wszystkich sił lądowych. Odbicie Narwiku, mimo zaciekłej obrony niemieckiej w rozbudowanych umocnieniach, było pierwszym triumfem aliantów w wojnie z Trzecią Rzeszą. Warto podkreślić, że do sukcesu walnie przyczyniła się polska brygada. Niestety, mimo zwycięstwa nad Niemcami przyszło im Narwik oddać. Z racji, że sytuacja wojsk sprzymierzonych we Francji była krytyczna, alianci musieli podjąć trudną decyzję o wycofaniu się z Norwegii i zrezygnowaniu z możliwości kontroli transportu szwedzkiej rudy żelaza. Sprzymierzeni zniszczyli zatem infrastrukturę kolejową i portową, po czym ewakuowały się do Francji i Wielkiej Brytanii ósmego Czerwca. Narwik, jak i cała kampania norweska, jest przykładem pyrrusowego zwycięstwa Niemiec. Co prawda udało im się uzyskać kontrolę nad przepływem cennych dla przemysłu zbrojeniowego surowców, ale przyszło im zapłacić za to słoną cenę. Walki o Narwik kosztowały trzecią Rzeszę między innymi jeden ciężki krążownik, dwa lekkie krążowniki, dziesięć niszczycieli i sześć ubotów. To znacznie ograniczyło zdolność bojową Kriegsmarine. Przejęcie kontroli nad Norwegią było słodko-gorzkie, ponieważ z jednej strony Niemcy zabezpieczyli sobie nieograniczone dostawy rud żelaza, ale z drugiej strony musieli oddelegować część swoich sił do Skandynawii, które można było wykorzystać na innych frontach. I najważniejszym skutkiem, w cudzysłowie, udanej kampanii norweskiej Hitlera był skutek polityczny. Norweskie niepowodzenie postrzegane jako totalna kompromitacja w oczach aliantów spowodowało odwołanie Neville'a Chamberlaina ze stanowiska premiera Wielkiej Brytanii. Zyskując Norwegię, Hitler niejako w pakiecie otrzymał zupełnie nowego i bardzo groźnego wroga, bo nowym premierem został Winston Churchill. Warto też podkreślić, że udział Polaków w walkach o Narwik był ważny politycznie, militarnie i przede wszystkim moralnie dla polskich żołnierzy. Postawa Podhalańczyków dała rozgłos na cały świat. Jak bitni i świetnie wyszkoleni są Polacy. W okupowanej Polsce dało to nadzieję na zwycięstwo nad Niemcami. Dziękuję bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, dajcie kciuki do góry, zostawcie komentarz, no i subskrybujcie. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam.